Dobra, siemaneczko, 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 halo, halo, halo. Słuchajcie mnie. Ja nie mogę. Kolejny już live. Dawno mnie nie było, widzowie. Odcinek jest przygotowany już, będzie jutro może coś takiego. Więc tak, będzie fajnie. Jeszcze sobie odpalę tylko podgląd. O, jest. Dobra, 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 fajnie, fajnie, fajnie jest. Jest fajnie, więc tak, co ja? Chyba zagramy sobie w Robloxa. W Robloxa sobie chyba zagram. Robloxa, czekajcie, ja mam? Mam. Muszę zobaczyć, jakie mam konto. Czy mam odpalone to moje? Aha. No, widzowie. Jak tam, jak dzisiaj dzień, niedzielka. Jak niedzielka leci? Jak leci niedziela? Dobra, odpalamy Robloxa. Odpalamy Robloxa. No więc widzowie, jest sigmastycznie. Nie, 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 nie będzie. W MyLoxie nie będzie. Teraz mi się robi tutaj. No niestety. Dobra, dobra, dobra. Odpalam Minecrafta. Będzie mi się pewnie robić. Będzie mi się jeszcze robić pewnie ten Roblox. Roblox będzie mi się robił jeszcze długo. O, halo. Widzowie. Jest git, jest git, jest git, jest git. Odpala mi się normalnie. Dobra, widzowie, czekajcie. Dobra, odpala mi się.
Dobra. Jesteśmy. Wchodzić na blokowo, wchodzić na blokowo, halo, halo. Wchodzić na blokowo, wchodzić na blokowo, widzowie. Wchodzić na blokowo, halo, halo, jest pytanie takie. Jest Minecraft, jest Minecraft odpalony, bracia. Bracia, bracia, bracia. Milox, co gram? Co chcesz? Co chcesz grać? Dobra, gram. Na Slajmikowicach sobie zagramy. Widzowie, na Slajmikowicach będzie grane. Na Slajmikowicach będzie grane. Mam nadzieję, że śledzicie serię. Zostawcie suba i łapę do góry, więc wiecie, już na propsie. Będzie mi bardzo miło. Ale skibidi. Ojej, a na czym ja skończyłem? A, na budowie domu. Czekaj. A to jest... Złe odpaliłem. Złe odpaliłem, dobra, nieważne. No. Ale mam opóźnienie strasznie na podglądzie. O. Jaki Milo będzie spoiler, bo tutaj mam podgląd. Jaki będzie spoiler? Dobrze, idziemy spać, idziemy spać. Ja nie lubię w nocy.
Dobra, widzowie, budujemy, cyk. I teraz raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Widzowie, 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 mam pytanie, mam pytanie, mam pytanie. Uwaga, uwaga, uwaga. Co? Jaki zrobić domek? Chyba z poradnika jakiegoś, nie? Co ja bym wybrał z poradnika. O, Roblox jest, Roblox już jest. Roblox już jest, to zaraz odpalę. Albo dobra, widzowie. Widzowie, na odcinku będzie. Na następnym odcinku będzie już slajmikowice będą, więc zmienimy sobie awatara. Za skrzypienie mojego krzesła, najlepszego, najgorszego. Włosy mam takie trochę słabe. Ojej, ale mi skrzypi. Halo. Ja teraz sobie idę tu, tu. W sumie mam git, jest git, jest git. Jest git, jest git. Czekajcie, gramy w co gramy, w co gramy, w co gramy, w co gramy. A dzisiaj mnie nie chce internet, dzisiaj słownie mnie internet nie chce. Ojej. Powiem wam, że zmęczony jestem. Całą noc film montowałem. Jestem zmęczony.
Jak to głośno. Ale widzowie, ja nie wiem, ja nie umiem mówić. Kolejny live i nie wiem, w co grać znowu. Ale nie wiem, co grać. Dobra, widzowie, nikt nie chce wejść na live, nikt nie ogląda. Kończę live'a.